Hej kochani, tu Lidia Popiel. W tym roku witam Was ze słonecznego Zanzibaru. W ramach akcji Świeć się przedstawię Wam kilka rad, które poprawią jakość Waszych zdjęć robionych telefonem.
Zadbanie o czysty obiektyw zapobiegnie niepożądanym efektom, które mogą zepsuć zdjęcie. Spójrz na obiektyw i przetrzyj go chusteczką. Jeśli nie masz jej pod ręką, użyj bluzy lub koszulki. Uważaj, by nie chuchać na obiektyw, gdy jest zimno. Zaparuje i zrobi mgliste, niewyraźne zdjęcie.